Witam, witam. Witam, witajcie, siemaneczko. Zrobimy sobie tak, <laughs> może co? Witam was w podsumowaniu sierpnia, a dzisiaj jest piąty, ale już jest szósty. Tak jest, już jest szósty, dwudziesty szósty minut. No i w sierpniu chyba na razie mi się wydaje, że najgorszy miesiąc od, od kiedy są podsumowania, tak mi się wydaje. Subiektywna opinia taka moja. <laughs> No i policzmy sobie filmy. A więc mamy trzy koła deska, film taki, wiecie, nagrywany telefonem, jakby fajny był, nie wiem, mi się tam, znaczy, ale jakby ogólnie pomysł, a szkoda, że ma tylko dwadzieścia cztery filmy, wyświetlenia. No dobra, jak zrobić klipa tam, taki króciutki film z deski, podsumowanie lipca, otwarcie skrzynki, meczyk na nowej randze, chyba wbiłem szerywka. Tu triki na lunacy, fajne, spoko. C S G O podczas koronawirusa, taki, wiecie, yy, taki no, króciutki film, <laughs> tam jak jest opisany, o Q and A, to fajne było, spoko. Kolejny poradnik, jak włączyć licznik w C S G O, F P S-ów. Potem znowu jak kontrolować recoil, też poradnik. Potem turbo śmieszny skrzydła z, z siem, polecam obejrzeć. Back to School, też taki króciutki. I sezon czwarty, karny bojowy Fortnite i tam są też Avengersi. Także to jest raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście. trzynaście filmów. Mm, mm. W sumie trzynaście filmów. W czerwcu było co dwa. I było piętnaście. No dobra, <laughs> wiecie. E, dobra, lipiec. Lipiec, tak. I teraz sierpień. No, wiele gorzej. No w sierpniu było tak tego, tego. Nadal trzysta subów. Yy, nie wiem, czy uda się wbić czterysta. No ale tak jak widzicie, tu właśnie statystyki są gorsze. We wrześniu, mówię wam, będą lepsze. No, ja wam to, kurde, zobaczycie. Nie, <laughs> zobaczycie. Widzowie bez subskrypcji siedemdziesiąt dwa procent oglądało. No, a subskrybent tylko dwadzieścia osiem, więc mogłoby to się zamienić. Przychodów jeszcze zero. Przychodów jeszcze jest zero. No i w zarabianiu trzysta sześćdziesiąt jeden subów i trzysta trzydzieści dziewięć godzin. Nie było ile było wcześniej, ale nie wiem. No ale co? Taki szybciutki filmik na dzisiaj. E, w ogóle jak to widzicie, to byłem na jazdach. E, tak, zobaczcie to szóstego, a jutro siódmego wleci otwarcie skrzyneczki, bo myślałem, w ogóle zapomniałem o tym podsumowaniu sierpnia, ale przypomniało mi się jakoś, jakoś mi się przypomniało. No i sobie nagrałem. No i dzisiaj takie szybciutkie, bo nie mam, nie mam, nie mam, nie mam czym tu się chwalić nawet, ale podsumowałem, mniej więcej powiedzmy podsumowałem. No i to by było na tyle. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach.
Dzięki za oglądanko. I zostawcie łapeczkę w górę i subskrybujcie. Nowe podsumowanie dla twórców jest już dostępne.
Hey everyone, welcome.
<laughs> Haha, nara. Także to było na tyle. Do zobaczenia.